Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwa powitać na spotkaniu, które jest w nieprzypadkowym miejscu i nieprzypadkowym czasie. Chciałbym powitać przybyłe media, przybyłe osoby z naszych kandydatów, osoby wspierające. Proszę Państwa, to miejsce wybraliśmy dlatego, że jak Państwo pamiętacie, tutaj rozpoczęła się nasza kampania, a ostatni czas do ciszy wyborczej pozwala nam już na to, żeby zdobyć się na pewne podsumowanie naszej kampanii. Chcielibyśmy zwrócić uwagę po pierwsze, że świadomie wybraliśmy nacisk na kampanię bezpośrednią, która stawia na kontakt z mieszkańcami za pomocą chodzenia od drzwi do drzwi, czy w wersji internetowej kontaktowania się z wyborcami od profilu do profilu. Pozwoliło nam to skontaktować się naprawdę z wieloma mieszkańcami w wielu miejscach. Przekazy medialne i billboardy miały służyć jedynie jako wsparcie dla tego podejścia i jako próbka naszego stylu, naszej estetyki i była możliwością porównania się z tym, co proponują inne komitety. Tutaj jest bardzo dobre miejsce na to, żeby podziękować wszystkim za te wszystkie słowa wsparcia, za współpracę. Chciałbym szczególnie podziękować komitetowi wyborczemu, który stanowił jednocześnie cały sztab. Chciałbym podziękować wszystkim kandydatom, którzy pracowali w terenie. Chciałbym podziękować wszystkim osobom wspierającym. Szczególnie chciałbym podziękować naszym rodzinom i bliskim za cierpliwość i wsparcie w tym czasie. I to, co udało się zrobić w tej kampanii, potwierdziło słuszność tego podejścia, ponieważ mieliśmy okazję w bezpośrednim kontakcie skonfrontować naszą propozycję programową, nasze propozycje osobowe, personalne z potrzebami, z opiniami mieszkańców. I dzięki temu nabraliśmy jeszcze większej pewności, że nasza propozycja wypracowana nie tylko w ostatnich miesiącach, ale też przez 8 lat funkcjonowania reaktora B7 jest spójna z potrzebami mieszkańców i jest postrzegana jako szansa, realna szansa na zmiany. Cieszymy się, że jesteśmy postrzegani, że nie tylko mówimy o tym, że wspieramy młodych, ale też na naszych listach jest reprezentacja wiekowa, która zamyka się w liczbie 42, jest to średnia wieku na naszych listach. Nie mówimy tylko o wspieraniu kobiet, ale też 50% Osób na naszych listach to kobiety, które mają czołowe miejsca na listach. Nie mówimy tylko o tym, że chcemy rozwoju poszczególnych dziedzin czy poszczególnych inwestycji, ale też ludzie związani z tymi środowiskami, takimi jak sport, jak kultura, są na naszych listach. I to pozwala na to, żeby Państwo oceniali tą propozycję jako kompletną, autentyczną, spójną. Cieszymy się, że widzicie w nas, że jesteśmy naprawdę ruchem oddolnym, niezwiązanym z żadnymi partiami, że po prostu chcemy działać bez żadnych innych przesłanek, jak tylko dobro tego miasta. I zmierzając do brzegu, proszę Państwa, nawet najlepsza propozycja nie obędzie się w takim wypadku bez Państwa poparcia. Tutaj jest gorący apel o głosowanie, udział w wyborach, ponieważ 7 kwietnia nie będziemy wybierać tylko tego, kto personalnie będzie rządził miastem, ale będziemy też wybierać dynamikę i kierunki działania. I tutaj wybór jest między tym, co nowe, co dynamiczne, co stwarza szansę na nowe podejście do starych problemów, a tym, co jest kontynuacją dotychczasowego działania. Nie ma innego wyjścia jak na zmiany, jak to, żeby nowe propozycje, nowa energia pozyskała większe poparcie niż dotychczasowe podejście do spraw. Dlatego jest gorący apel do Państwa, żeby iść na wybory, żeby głosować na nas jako realną szansę na zmiany i pozostaje prosić, żeby przekonywać też swoje rodziny, swoich bliskich, swoich sąsiadów, ponieważ jest takie powiedzenie, tak podsumowując, jest takie powiedzenie, że jeżeli chcesz iść szybko, idź sam, ale jeżeli chcesz iść daleko, musisz iść wspólnie razem. My chcemy zajść daleko, dlatego prosimy o poparcie. Głosujcie na reaktor B7, głosujcie na Wojtka Woźniczkę, który jest kandydatem tej nowej energii na burmistrza. Dziękujemy za wszystko i bądźmy w kontakcie. Dziękuję bardzo.